Siema. Dziś trochę totalnie inny odcinek niż zwykle. Czy wy też jesteście tak ciekawi jak ja, dlaczego Elmer of the Briar jest tak potężnym bossem? Dlaczego pierdolony dzwonkarz i jego liczby DPS są tak duże? Czy poradzi sobie z Nightlordami? Czy jego moveset ruchów poradzi sobie z końcowymi bossami? No i ten film nam wam to pokaże. Żeby być rzetelnym, sprawdzimy oba skalowania, czyli skalowanie pod jednego gracza oraz skalowanie pod trzech graczy. Jeśli spodoba Ci się taki format, daj znać w komentarzu albo łapką w górę, żebym wiedział, żeby coś takiego tutaj doprowadzić do końca, bo zrobimy na pewno zrobimy chyba wszystkich bossów kontra Briar, tak mi się wydaje. Dobra, przejdźmy do mięsistej, miodnej walki. No dobra, no i mamy Gnostera, naszą ćmę. Szczerze nie widzę tej walki dla dzwonkarza. W sensie, Gnoster nie jest ciężkim bossem. Oczywiście ma wiele AOE, ma takich ataków, którymi będzie trafiał tego dzwonkarza. Nie ma takich super precyzyjnych, których mógłby jakoś w pewien sposób uniknąć. Na przykład ten ryk, albo tą truciznę, która będzie mu tam procentowo zadawać te obrażenia. No i właśnie tego się też obawiałem, że jak zniknie ten krab, to ćma go będzie biła za frytę tak zwaną. No i to pytanie, czy nawet na skalowaniu na pierwszej osobie, czy sobie poradzi ten dzwonkarz? Zobaczymy. Na razie tankuje jak skurwensyn, wszystko co jak leci. Nawet ma truciznę nawet nałożoną na siebie. Ale też bije dużo. Ale już widzimy, że ma nastakowane 4000 damage'a, 5000. To cały czas trucizna go tam truje, cały czas. O kurde, odbił się. Nie, to kiepsko, kiepsko wróży dla naszego dzwonkarza. 7000 już nastakowanego damage'a. Ten zamienia się w kamień, on go nie może bić. A trutka go dalej bije. Aha. No i na nowo trutka została nałożona. Dobra, krabik się obudzi, można walczyć.
Ale jak też widzicie w ogóle całą tą walkę z tym krabem, ta walka naprawdę nie jest trudna z perspektywy gracza. Bo jedyne to, co trzeba mieć na uwadze, to po prostu ataki kraba, bo tam nawet jak dostaniecie tymi atakami, tą ćmą, to nie aż tak to boli. Ten krab jest najgroźniejszy. I właśnie, ale pytanie, kiedy będzie ta druga faza tego kraba, gdzie oni połączą się w jedno? Bo już praktycznie kończy mu się HP, a jeszcze nie ma drugiej fazy. Chyba że to ja jestem teraz idiotem i ta faza się odpala w momencie, kiedy pokonamy jeden pasek. Ale nie, Gnoster za mocny. Koniec, koniec z dzwonkarzem. Dobra, zobaczymy jeszcze skalowanie na trzech. Raczej będzie podobny wynik. Skoro na pierwszej fazie, znaczy na skalowaniu na pierwszą osobę przegrywa, chociaż w sumie chyba nie ma sensu. Nie ma sensu sprawdzać skalowania na trzy osoby i tak przegra. Skoro na skalowaniu na jedną przegrywa, to nie ma sensu. Jeśli jesteście ciekawi kolejnych takich właśnie walk, może nawet z udziałem innych bossów, no tak jak mówiłem wcześniej na początku filmu, zostawcie lajkacza, zostawcie może nawet suba po więcej. No właściwie to tyle, nie? To jest sama walka, więc pokazało nam to, jak silny jest ten Bell Bearing Hunter i zobaczymy po prostu, czy na inne bossy również jest tak silny. Więc ja życzę miłego dnia, no i do usłyszenia. Yo!